Kłamca! Kłamca!
Kłamca, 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 kłamca.
Wystarczyło podejść i ja to zrobiłem i chciałem wyciągnąć po prostu wtyczkę od nagłośnienia, ale z przykrością stwierdzam, że policja mi to uniemożliwiła i dziwię się przede wszystkim zachowaniu policji. No nie może być zgody i przyzwolenia na takie kalumnie, no bo tak to trzeba nazwać, na takie okrzyki i na dezinformację w przestrzeni publicznej dotyczącą świętej pamięci profesora prezydenta Lecha Kaczyńskiego. To się powtarza, to są celowi prowokatorzy. No taki, to po prostu przechodzi już jakiekolwiek ramy.
Jarek, skończ te smoleńskie brednie o zamachu. Skończ te modły w fałszywej intencji.